Pójdę za, za granicą.
Ty, słuchaj, ja ci tylko tak poradzę.
Nie
Ja ci tylko tak poradzę. Strach robi zabawy?
Wybie- Wybierzemy najlepsze i
Co?
nie, nie, nie.
Nie robi? To nie da zarobić nic, kurwa. Jak nie robi zabaw, no to, to, to co będziemy się ciach, ciach, ciach.
Cztery części.
I, i już znowu to, to samo, kurwa, i to samo, kurwa, jebem to mama.
Albo więcej.
To samo jebem to mama.
Ale to chyba do takie, takie do internetu nie da.
I jedno i to samo, kurwa.
nie takie rzeczy.
Takie przekleństwa? Nie.
Jedno, jedno i to samo, jedno i to samo. I ebem to mamo.
Nie. W internecie będziesz.
To ciągle to samo, kurwa, gra, kurwa. Weź, zmień, kurwa, troszeczkę, kurwa, temat, kurwa. Jedź. Kurwa, popatrz, widzisz? Widzisz go. Widzisz go, nie, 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 nie widzisz go, nie widzisz go, nie widzisz go, widzisz go, kurwa, ma.
Przestaw pionka, żeby była kłótnia.
Nie, się nie przejmuj się. No. To to nie masz, nie masz, kurwa, już tych tematów, czy coś?
No. Tematami nie przejmuj.
No widzisz, i to mi się podoba u ciebie. To mi się podoba, o, popatrz się. A i znowu będzie pierdolił, kurwa, już będzie pierdolił. Już będzie pierdolił. Jedź.
Wczoraj siedzi, siedzi tu, pali, pali.
Póki czas.
To
Póki czas.
już.
Póki czas.
Tak.
Pan śmiało, no to się, kurwa, nie, nie przejmuj, kurwa, tam głupotami. Proszę bardzo, pański ruch jest.
To muszę zamknąć siadam z obręczami, a tutaj co?
Póki czas, no nie, kurwa, nie przejmuj się. Gdzie ty się, kurwa, przejmujesz, chłopie, kurwa, wal na całość, pierdolnij, kurwa, rozszczolnica i chuj ma jaja. Popatrz się, kurwa, jak one chują, no ludzie. No ludzie, ludzie. Pomalutku. Cuda w tej budzie, pomalutku, tylko ty nie przejmuj się. O właśnie, to mi się, kurwa, u ciebie podoba. To tylko musimy tam sobie, daj, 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 tam, daj, kurwa, daj, kurwa, daj, kurwa. Daj, kurwa, tak albo nie. No nic, musimy. Musimy. Jedź, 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 nie przejmuj się, kurwa, jaka ma. Dobra?
Dobre czy nie?
Mhm.
No to jak jest dobrze, to chuj ma jaja.
Zostaw to.
Co, no co chcesz, no co chcesz?
Zostaw to.
A zostawisz, tak? No to, no to co chcesz, no? Co chcesz, powiedz, kurwa.
Ty zostaw białe.
A białe zostawisz, tak? Kurwa, jego mać białe zostawić mi mówi. <laughs> Kurwa, jego. No to dobrze, jak zostawisz, to się musimy zostawić.
Nie wiem, ja się mam. Piątki.
Jak zostawisz, to musimy zostawić. Ja, póki czas.
No, no, pomału sobie.
No, no to pomału, no ja pomału, to póki czas, no to. To, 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 to tak, kurwa. Ja mówię, że będzie tak zygzaki, to chuj wie, to by było, kurwa, może nie wyjechane nawet.
Takie zygzaki.
Powiedz, jakie zygzaki. Był żmija zygzaki, kurwa, to zygzakowato. No to ja muszę, kurwa, powiedzieć, nie?
Nie. Nie. Zostaw to.
Co chcesz, co chcesz?
Bij. Bij, kurwa.
A bić, tak? No to dobrze, jak bić, to dobrze.
Nie graj wariata, kurwa, no bij.
Nie, no to ale po co, po co ty, kurwa, po co ty, kurwa, zaczynasz bluźnić, próżnić, kurwa, po co takie rzeczy? Po co takie rzeczy znowu robić?
Mhm.
No to co, będziemy się pewnie pomaluczku podpakowywać. Będziemy się pomaluczku podpakowywać. Pomaluczku się będziemy podpakowywać.
No dobra.
No to, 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 to pewnie, że będę jechał. No, na co będę się pierdolił? Nie, na chuj będziemy się tam pierdolić, takie rzeczy. Już się, kurwa, będziemy srać, pierdzieć, kurwa. Po chuj. Po chuj nam takie rzeczy. Proszę bardzo, pański ruch. Pański ruch. No tego postaw.
Stój, tu stoi, kurwa, jak drąg.
Tu stoi, no dobra, tu stoi. Jak tu stoi, to niech się, kurwa, goi.
Jak drąg.
No i to.
Jak tu stoi, to niech on się, kurwa, goi. No chuj ma jaja, piczka kłaki.
No i
Proszę bardzo, pański ruch.
to nie puścicie tej.
Jak tu stoi, to tu stoi. Jedź pan. No jedno to nie przejmujesz, kurwa. I to ty, ty.
Ty myślisz, kurwa, że taki kurwa głupi, jak wygląda? To, to ja, kurwa.
Bij, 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 stój.
Co, co chcesz, co chcesz?
Bij. Jak się porywasz, to bij, kurwa, nie patrz na.
A bić, bić, tak?
A.
No to dobre, jak bić, to będziemy bić, kurwa. Póki czas. Ja cię pierniczę. No to musi synu to zabierzemy wtedy. My Amerykanie to kurwa. To nie to to to. I co, ty krew widzieć, czy co? Krew chcesz widzieć?
Nie.
To chyba nie musisz krwi widzieć, kurwa.
Do każdej partii.